Bo w Pana biografii znalazłam również informacje dotyczące książek, które powstawały z Janem Pawłem II. Jak wyglądała taka współpraca przy książkach? Były to homilie Jana Pawła, Złote Myśli Jana Pawła i fotografie Adama Bujaka. Jak doszło do takiej współpracy, jak te książki powstawały?
Ojciec Święty w ogóle nie ingerował w to. Myśmy oczywiście byli w kontakcie z Watykanem, bo przecież trzeba mieć zezwolenie na wiele publikacji. I tak rzeczywiście było. Jeżeli chodzi o zdjęcia, to kiedyś ksiądz Dziwisz mi powiedział, ja go zapytałem, ja mówię, co ja właściwie mogę publikować? A on mówi, to co pan uzna za stosowne. A przecież my w jakiś sposób z Arturem czy z innymi fotografikami pokazywaliśmy światu, jak Jan Paweł II wygląda. Przecież nie fotografowałem tylko go podczas wielkich uroczystości, ale przecież też prywatnie. Kiedyś sobie zamarzyłem, żeby go sfotografować na dachu Pałacu Apostolskiego. I w ten czas, kiedy przeszedłem z nim całą Via Crucis, Koloseum, pamiętam od kaplicy, która jest tylko otwierana raz do roku, właśnie w czasie Via Crucis. Ojciec Święty wszedł do swojego auta, Angelo mu odsłonił dach, który był nad autem, taki rozsuwany. Zwracał się do różnych ludzi. Nagle do mnie powiedział, mówi, widziałem, tyle zdjęć było robionych dzisiaj, a ja w ogóle nie zauważyłem, żeby Ojciec Święty popatrzył się na mnie. Jakoś nie wiem, czy podświadomie sobie zdawał sprawę, czy wiedział, czy gdzieś tam zobaczył mnie nagle. Był tak skupiony na krzyżu Chrystusa. I mówię do księdza Dziwisza, ale ja mam jeszcze jedno marzenie. On mówi, to proszę do mnie zadzwonić jutro o 9 rano. Zadzwoniłem. I słyszę w słuchawce księdza biskupa, jeszcze w ten czas prałata Dziwisza, mówi, proszę natychmiast przychodzić. I czekał na mnie już pod windą, taką drewnianą, malutką windą, która jechała z placu Damasceńskiego. Nie, przepraszam, zapomniałem, ten plac taki malutki się nazywał wewnętrzny. Windą, która szła do prywatnych apartamentów Ojca Świętego.
I jedziemy tą trzęsącą się taką windą we trójkę z księdzem Dziwiszem i drzwi się otwarły i błysnęło światło. Ja myślałem, Boże, co za światło? A to błysnęło światło słoneczne, czyli myśmy się znaleźli na dachu Pałacu Apostolskiego. Tam Paweł VI wybudował w takiej niecce drogę krzyżową. Wychodzimy i ksiądz Dziwisz mi mówi, tu jest gdzieś papież. On mówi, o widzi pan, jest. A papież był w takiej czarnej czapeczce, był ubrany na czarno, bo przecież wiemy, że z niektórych wież kościelnych można byłoby go zeszczelić. To było w jakiś sposób zamaskowanie się w pewnym sensie właśnie w tych czarnych szatach. I ksiądz Dziwisz mi mówi, ja tu pana zostawię, bo ja mam wiele spraw do załatwienia. Zostanie sobie pan tutaj z papieżem, on się będzie modlił, będzie odprawiał drogę krzyżową, będzie odmawiał brewiarz. I tak z Janem Pawłem II byłem jakieś półtorej godziny na dachu Pałacu Apostolskiego. To była też jakaś nieprawdopodobna mistyka i wydarzenie w moim życiu, które nigdy nie zapomnę.